Cześć, cześć, witajcie, Ula z tej strony. Dzisiaj mam dla Was inspirację, która jest przeznaczona dla miłośniczki książek. Oczywiście możecie to wykonać w dowolnej kolorystyce, natomiast moja jest jesienna. Obdarowana obchodzi urodziny na jesieni, więc dlatego tak. <laughs> No i co mamy w zestawie? Pierwsza rzecz to z pozoru tag, ale ponieważ to nie jest skraperka, tylko <laughs> normalna śmiertelniczka, aczkolwiek też lubiąca kraftowe rzeczy, to postanowiłam zrobić z tego kartkę, taką pionową, otwieraną. Jak widzicie, jeszcze rzeczy nie ma w środku, ale się pojawią, no i można to sobie postawić i tak stoi stabilnie. Także mamy takiego pseudo tagusia. Mamy też notesik. Notesik jakby oprawiony tym samym papierem, co kartka z jednej i z drugiej strony. Na to wystarczy jedna strona tego bloczka dwadzieścia na dwadzieścia. Tutaj jakoś nie szalałam z kompozycją, ponieważ w środku mamy listę książek, znaczy listę, no taki obrazek, a potem możemy robić zapiski sobie, jakieś takie streszczenie na przykład książek, które przeczytaliśmy. I um, zależało mi na tym, żeby to było no, płaskie. Nawet się zastanawiam, czy te kilka warstewek, które tutaj użyłam, to nie za dużo, ale mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo przeszkadzało w, w zapiskach. No i do tego zestawu jeszcze zostały mi takie ścinki po tej kartce, więc postanowiłam zrobić taką mini zakładkę. Ona jest tutaj sklejona od góry. Mamy też tego nita, który jest też w naszym tagu. No i tą zakładkę możemy używać tak, że sobie po prostu wsadzamy tutaj i mamy tak z jednej i z drugiej strony kartki zaznaczone, nic się nie, nie haczy, nie, nie zgrubia, tylko jest tak fajnie. Także jeśli, jeśli <laughs> jesteście ciekawi, jak zrobiłam ten zestaw i jakich materiałów użyłam, no to oglądajcie dalej. Mam nadzieję, że taki zestawik Wam się podoba i jakoś Was zainspiruje do zrobienia swoich. A tymczasem to ja chyba już nie będę więcej gadać, <laughs> tylko podłożę Wam jakąś muzyczkę. Gdyby coś było niejasne, mielibyście jakieś pytania, no to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć.